W dzisiejszym odcinku będziemy sobie odwzorowywać jedzenie z Fortnite'a w prawdziwym życiu. Zaczniemy sobie od najbardziej rozpoznawalnej rzeczy z Fortnite'a, czyli od naszego burgerka. Nawet go mam tutaj w formie Lego i tak on wygląda, więc w sumie mogę się na nim wzorować. Będziemy do niego potrzebować szynki, oliwek, bułeczki, mięs hamburgerowych, jednego pomidora, małych takich mozzarelli na oczka, do tego wykałaczek, takich ziarenek, żeby właśnie też zrobić oczy i ser. Także mamy składniki i bierzemy się do robienia burgerka. I najpierw sobie wytniemy właśnie ten język. Ja go zrobię z szynki, także postaram się tutaj jak najbardziej mi się to uda wyciąć właśnie taki język. I ten język będziemy sobie też podsmażać na patelni razem z mięsem i z bułką, ale to zrobimy za chwilę. Wydaje mi się, że taki powinien wystarczyć. On jest oczywiście dłuższy, żeby tam jeszcze wchodził pod, pod bułkę. Potrzebujemy dwie kulki mozzarelli, bo z niej będziemy sobie robić oczy, więc też sobie tutaj wyciągniemy. Pomidorek tutaj jest taki gruby, więc ja też ukroję taki solidny plasterek. I myślałam, że tego burgera się będzie długo robić, a tak szczerze wydaje mi się, że to będzie szybkie danie. Mam nadzieję, że go odwzorujemy idealnie, że będzie idealnie wyglądać. Potrzebujemy też jedną oliwkę na samą górę i do niej potrzebujemy też wykałaczkę, także przygotujmy sobie oliwkę, przygotujemy sobie jedną wykałaczkę. Tak wymyśliłam, że te czarne kropeczki w oczach zrobię z ziela angielskiego i mam tutaj różne wielkości i wybiorę takie najmniejsze, żeby najbardziej to odwzorowało właśnie oczy naszego burgerka i wydaje mi się, że to będzie idealnie pasować. Jak ja tutaj sobie przygotowuję, to wypiszcie w komentarzu, jakie byście chcieli kolejne gry, żebym otworzyła właśnie jedzenie w prawdziwym życiu. Ja tutaj właśnie teraz mam mięso hamburgerowe, bo postawiłam na gotowe. Nie będę robiła takiego właśnie sama, bo zazwyczaj jak z Rafałem jemy hamburgery, to właśnie kupujemy sobie takie gotowe. Także mamy jedno mięsko. I w sumie już przedostatni składnik to jest serek. I ja tutaj mam taki ser topiony. Tego sera też tutaj widzę, że jest dużo, więc może sobie damy dwa plasterki, żeby tak było widać po prostu go. I ostatni składnik, czyli bułeczka. Ja mam bułkę hamburgerową tutaj z sezamem. Na niektórych zdjęciach widać parę ziarenek właśnie sezamu, a na niektórych nie, ale właśnie ja gdzieś tam dopatrzyłam sezam, także ta bułka będzie idealna. Bułeczka przygotowana. Tą bułkę też sobie podpieczemy na patelni, więc ja tutaj sobie troszkę dam masła, żeby ona się tak fajnie nam przypiekła. Mamy nasz nowy sprzęt, pierwszy raz będę go używała, także trzymajcie kciuki, żeby tutaj wszystko poszło tak jak ma pójść, zgodnie z planem. Na patelni dałam troszkę tutaj oleju. Zaczynamy sobie od samego dołu, czyli najpierw bułeczka. Przypieczemy sobie ją tylko troszkę. Mogłabym też bym ją dać do piekarnika, ale widziałam, że wszyscy tak robią, także ja też sobie tak przetestuję i na samym końcu jeszcze zrobimy test, jak to smakuje. Ej, zobaczcie, tutaj moja kuchenka nowa daje tutaj czadu. I ja właśnie tutaj stwierdziłam, że jednak damy dwa mięska, żeby to było grubsze. To mięso dużo zajmuje miejsca. Jak widzicie, tutaj ostre dymy idą, więc musimy przewrócić. No tutaj mięsko będzie dobrze przypieczone, bo miałam za dużą moc ustawioną, ale nie wiedziałam, że to tak to mocno podgrzewa, także zmniejszyłam moc. Pieczemy mięsko z drugiej strony.
Pali się! Robili burgera Fortnite w domu i spalili chatę. Zmniejszamy moc na najmniejszą, bo jednak przesadziłam. Dobra, byśmy tutaj wszystko spalili. Dobra, język troszeczkę. Ja już tutaj rozkładam sobie mięska i dobrze zrobiłam dwa, bo ta bułka jest taka duża, żeby nie było w ogóle prawie go widać. Ja już tutaj sobie nakładam serek. Dobra, wystarczy. I składamy naszego burgera. Za chwilę zobaczycie efekt końcowy. Teraz dajemy plasterek pomidora. Na to dajemy języczek. Czy to wygląda? A właśnie, zapomniałam tutaj o górze bułki, także szybko przypiekę jeszcze górę bułki. Na górę nasza bułeczka. Z tej strony jest ładniejsza, więc dajemy tu. I jak to wygląda na razie? Dobrze czy nie? To wygląda jak w Fortnite, że więcej pomidora dam. I robimy sobie teraz nasze oczy. Mamy wykałaczki, dodatkowe dwie. Te kuleczki są od tej strony. Najpierw sobie zrobię, a za chwilę będziemy je wbijać. Drugie oczko. Myślałam, że to potrwa dużo dłużej. Wy oczywiście zostawiacie łapkę w górę, jak wam się podoba ten odcinek. I za chwilę zobaczymy efekt końcowy. Ja już go tutaj składam, a wy zanim go zobaczycie, to koniecznie subskrybujcie kanał. I uwaga, jeszcze tylko została nam oliwka. Czy wy jesteście gotowi na ten efekt końcowy? Ostatnia rzecz, oliwka. I uwaga, jesteście gotowi? trzy, dwa, jeden. Mamy pierwszą rzecz odwzorowaną, czyli naszego burgerka z Fortnite'a. Postaram się wszystko tak na raz chapnąć. No pyszne. Kolejna rzecz, którą robimy, to złoty banan. Tak on wygląda w Fortnite'cie, a mamy takiego nieurodziwego, małego bananka, tylko takie były w sklepie, ale za chwilę go przemienimy właśnie w coś pięknego. Potrzebujemy do tego przepisu właśnie banana i takiego spożywczego barwnika, który można jeść. I albo wyjdzie to totalna klapa, ponieważ nigdy tego nie używałam, albo wyjdzie piękny tutaj banan z Fortnite'a odwzorowany. I tak szczerze nie wiem, jak tego używać, ale nie mamy czasu na czytanie instrukcji. O kurcze, zobaczcie, to ja myślałam, że to jest płynne, a to jest takie do popsikania, że jak się ma coś mokrego masę. Dobra, zobaczcie, trzyma nam się to, bałam się już, że się nie będzie trzymało. Mam nadzieję, że tego złotka nam wystarczy. I to wygląda fajnie. Dobra, lecimy od góry. W razie W tylko górę będziemy pokazywać wszystkim. I to będzie złoty banan z Fortnite'a. Na pewno czegoś takiego jeszcze nie widzieliście, bo to jest mój autorski przepis. Cała kuchnia będzie w złocie. No troszkę tutaj ten banan był taki w kropeczki i te kropeczki przebijają, ale ja mogę nawet całą tą buteleczkę wykorzystać, ale ona coś średnio już mi psika. Dobra, no od góry wygląda w miarę to ok. Nie wiem, jak wy to widzicie. Za chwilę wam pokażę na zbliżeniu. Ja tu się postaram jeszcze wszystko wydobyć z tego. O tak, dobra, tak będziemy robić. Ty się nie śmiej, to jest złoto, wiesz jakie to jest drogie? Ej, to jest jeszcze cała butelka, czyli nam to wyjdzie fajnie. No mówiłam, że cała kuchnia w złocie. Patrzcie się. Ja to mogę tak obsmarować. I może nawet to lepiej wyszło. Ej, to będzie złoty naprawdę banan. Ja go tutaj biorę. No, nie wygląda to zbyt estetycznie, ale to będzie fajne. Teraz to lepiej wygląda nawet, ja wam powiem. Maczamy go tutaj, ja to postaram się zakręcić. Dobrze, że ubrałam rękawiczki. Rafał tutaj się śmieje, a to jednak to było przemyślane, to tak miało być. O, i teraz go mogę całego. No przecież to jest genialne. Dobrze, że tak się stało, bo ja bym tak nie pomyślała. Za chwilę wam pokażemy na zbliżeniu, Bo wy tego nie widzicie tak z daleka. Nie jest tu zbyt pięknie w tej kuchni, ale on jest cały błyszczący. Ej, ja jestem Midas. Jak zostawicie łapkę w górę, to się przebieram za Midasa. Już mam tutaj złoto. Ja myślałam, że to się wykorzystało, a to jeszcze całe opakowanie. Dobra, wydaje mi się, że powinno być ok. Tak się prezentuje nasz banan. Cały jest złoty, nie prześwituje tutaj nic. Za chwilę tutaj zawołamy eksperta i on oceni tutaj, czy rzeczywiście ten banan wygląda jak w Fortnite. Proszę tutaj zbliżyć. No piękny. Jak go tu spróbować teraz? Tak wygląda tutaj złoty bananek w Fortnite, a tak wygląda mój. I tak szczerze wątpiłam w to, że nam to wyjdzie, a moim zdaniem ekstra to wyszło. Wy tego nie widzicie tak jak w realu, bo w realu to się tak fajnie odbija od, od świateł. Robimy sobie tacos i akurat co do burgerka, to często widziałam, że ludzie właśnie odwzorowują tego burgerka, a tacosa jeszcze nie widziałam. Ja w ogóle też spróbuję pierwszy raz tacos, bo nigdy w życiu nie jadłam. I potrzebujemy do tego kurczaka, bo my zrobimy sobie wersję z kurczakiem, a nie z mięsem mielonym. Sera, takich małych właśnie placków tortilli, jogurt naturalny, małe mozzarella na oczka, awokado, żeby zrobić guacamole i do tego właśnie limonkę, dwie wykałaczki na oczka, też ziele angielskie, sałatę, pomidor i cebulę. Także proste, proste. Robimy. Zaczynamy sobie od tego, że najpierw musimy sobie usmażyć cebulę. Ja już tutaj mam pokrojoną cebulę. Tutaj już będzie nam się cebula smażyła, a my sobie pokroimy kurczaka. Kurczaka pokroimy sobie w takie paski jak tutaj. Mam nadzieję, że właśnie takie mają być, a jak nie, to po prostu zrobimy sobie swoją wersję. Kiedyś może spróbujemy z mięsem mielonym, a dzisiaj sobie spróbujemy tacos z kurczakiem. Tutaj sobie przełożę to mięso na talerzyk z cebuli, bo cebula jeszcze nam się nie zrobiła, a my nie będziemy marnować czasu i od razu pokroimy pomidora, sałatę i musimy zrobić guacamole. Zaczniemy sobie od sałaty. Tutaj mam podgląd i widzę, że wszystko jest właśnie w takie paseczki pokrojone, więc ja też tak zrobię, przynajmniej się postaram. Zabierzemy sobie tak i będziemy sobie wszystko właśnie kroić w takie paseczki, jak tutaj na naszym zdjęciu. Kolejne co to pomidorek. Pomidorek został nam z burgera, więc też sobie pokroimy takie dwa grube plasterki i teraz pokroimy sobie właśnie takie paseczki. Spalona cebula alert, więc dodajemy kurczaka. Zostało nam guacamole i został nam też ser. Sera w ogóle tam jest bardzo dużo. Głównie co ja tam widzę właśnie na zdjęciu to jest ser. I ser też musimy pokroić właśnie w takie paseczki. Kroję sobie najpierw na takie większe i za chwilę będziemy kroić na drobniejsze. Ej, to wydaje mi się, że może fajnie też wyjść. Też będziemy robić oczka. Oczka będą identyczne jak w burgerze. Jak ktoś to w ogóle odwzoruje z mojego odcinka, to dodawajcie na Instagrama i oznaczajcie mnie, bo z miłą chęcią będę wchodzić i patrzeć, jak wy odwzorowaliście właśnie ten przepis. Tak wyglądają oczka. Robimy sobie teraz guacamole. Tym guacamole będziemy tak jakby robić bazę w naszym tacos. Odcinek i idealne awokado. Kurczak nam tutaj już powoli dochodzi. Ja sobie dokończę guacamole i zapomniałam, że jeszcze przecież muszę go przyprawić. Do guacamole sobie dodajemy tutaj jeszcze właśnie sok z limonki. Nie wiem, czy tak się daje, bo ja w tak guacamole się nie specjalizuję, raz w życiu robiłam. I wystarczy, że wszystko to sobie rozrobimy widelcem i mamy gotowe guacamole. Teraz sobie ściągniemy na chwilę kurczaka naszego, tak on na razie wygląda. Damy sobie tutaj troszkę oregano, bazylii i papryki słodkiej. Mam nadzieję, że to nie chili. Mięso mamy usmażone. Przechodzimy sobie do podgrzewania naszej małej tortilli i możemy składać tacosa. I teraz tak, czytałam w internecie, jak to się robi, bo wiadomo, że tutaj nie jest napisane w Fortnite. Najpierw sobie Posmarujemy całego naszego placuszka naszym awokado. Na sam dół jednak sobie damy mięso, bo tutaj jednak dopatrzyliśmy się, że na samym dole jest mięso. Tutaj to mięso jest polane naszym sosem. Ten sos też można zrobić czosnkowy, czyli dodać sobie po prostu, zazwyczaj robimy trochę majonezu albo nawet sam czosnek. Także mamy sosik, mamy mięso, mamy naszą sałatę. Więcej dam tej sałaty, żeby tutaj wystawała. I teraz ser na zmianę z pomidorami, czyli serek, serek i takie właśnie biorę najdłuższe tutaj laski pomidora, żeby one tak wychodziły, tak mniej więcej jak na tym zdjęciu. I teraz postaram się to złożyć, żeby wyglądało jeszcze bardziej podobnie. To tutaj sobie podocinamy te rzeczy. Dobra, teraz wydaje mi się, że jest podobne. Jak oceniacie? Dajcie znać w komentarzu. I co najważniejsze, sprawdźmy sobie, jak smakuje. Bardzo dobra. Teraz zrobimy sobie najpopularniejszą rzecz z Fortnite'a, czyli potki. Potrzebujemy do tego buteleczek niebieskiego napoju i ja tutaj mam tonik, ponieważ dzisiaj spróbujemy zrobić tak, że te potki oprócz tego, że będą niebieskie, to one właśnie będą świecić i będę używała do tego właśnie latarki U V. Przetestujemy i zobaczymy, że rzeczywiście będą one w ciemności świecić. Tutaj mam buteleczkę, która ma odwzorowywać małą potkę, a tutaj mam też taką w kształcie dużej potki, także te kształty nie są przypadkowe. Też wybierałam napój, żeby był najbardziej właśnie podobny do koloru potek i zabrałam taki, który tak najmocniej świecił, były też ciemniejsze i oczywiście tutaj musimy sobie przelać. No w tym szkle, jak jest tego mniej, to moim zdaniem jeszcze lepiej to wygląda. Tego, co przeczytałam, to powinnam tutaj właśnie sobie dać jakiś niebieski napój i pomieszamy sobie pół na pół. Dobra, bez zapachu, pomieszajmy sobie pół na pół. Mam nadzieję, że to nie straci koloru, nie straciło. Ej, no fajnie to wygląda, także trzymajcie kciuki, żeby rzeczywiście to świeciło w ciemności. Zatykamy sobie, ale nawet jak to nie wyjdzie, to moim zdaniem już to fajnie wygląda. Jakbyście robili jakąś tematyczną imprezę, to możecie coś takiego zrobić. Najpierw sobie zobaczmy tak, czy coś tutaj się świeci. No tutaj nie za bardzo widać, także uwaga, teraz gasimy światła i patrzymy, czy tutaj nasze potki świecą w ciemności. Tak przy jednym świetle to wygląda. No dalej wydaje mi się, że chyba wygląda tak samo. Ej, tak świeci, co? Ej, tak świeci! Patrzcie się tutaj do góry, jak to mega widać. Nie wiem, czy to przez tą lampkę i ona tak podbija kolor niebieskiego, czy rzeczywiście to świeci w ciemności. Jak tak z daleka poświecę, to nie widać, żeby świeciło, więc albo za mało dałam tonika, albo po prostu to nie działa, ale jak sobie przyłożymy lampkę U V, która jest właśnie taka lekko fioletowa niebieska do tej potki, no to teraz wygląda jak świecąca, prawdziwa potka. Napijmy się w takim razie potki. I teraz robimy pizzę. Przedostatnia rzecz, którą sobie zrobimy, to jest właśnie ta pizza i potrzebujemy do niej oczywiście ciasta na pizzę, które sobie zrobiłam już wcześniej. Dwie papryki, zieloną i czerwoną, salami, ser, jakiś sos pomidorowy na spód, mozzarellę i chyba to wszystko. Zaczniemy sobie od tego, że przygotujemy sobie składniki, czyli najpierw mamy ciasto, później ja tutaj mam podgląd i cały czas sobie będę podglądała. Mamy Salami. Potrzebujemy właśnie, tak myślę, że to jest papryka, bo wygląda jak właśnie zielona i żółta papryka. Także tutaj są takie różne kawałeczki małe i ja tak też postaram się pokroić na różne takie części. Nie jest tego zbyt dużo na tej pizzy. I teraz tutaj zielona papryczka i tutaj niektóre są takie właśnie cienkie i długie, a niektóre są takie właśnie bardziej kwadratowe i grube. I też tak właśnie sobie pokroję. Aż Wam przybliżę zdjęcie tej pizzy i na samej górze są takie placki rozlane czegoś białego. I ja stwierdziłam, że to musi być mozzarella, więc mamy mozzarellę. Czyli został nam teraz ser, który sobie zetrzemy i mamy już gotowe wszystkie składniki. Składniki sobie odkładamy na bok i teraz musimy się zająć naszym ciastem. Ja to ciasto w ogóle robiłam wczoraj, więc mam nadzieję, że ono w ogóle tutaj nam wyjdzie z tej siatki. Ja Wam też oczywiście napiszę, jakie są składniki na ciasto, a ja teraz muszę je sobie tutaj jeszcze wyrobić bardziej i musimy je rozwałkować. Oczywiście pod spód mąka, jakbyście robili, żeby Wam się nie przyklejało. I musimy zrobić teraz z tego taki placek. Ja sobie tutaj przeniosę na moją blachę. Wiem, że ona powinna być gorąca, ale nie mam nic takiego, żebym mogła to później podnieść tą pizzę, więc zostawiamy taką. Zawijamy sobie tutaj rogi dookoła. Ja sobie tutaj pod spód dam też mąkę, żeby mi się to nie przykleiło. Dajemy teraz składniki. Na spód możecie sobie dać jakiś sos pomidorowy, tam przyprawy różne, ale ja tak szczerze najbardziej lubię przecier pomidorowy. W międzyczasie sobie włączyłam piekarnik na dwieście pięćdziesiąt stopni. O, właśnie piekarnik się nagrzał. Teraz cały ser, który mamy. Nie wiem, czy jego nie będzie za mało, bo będzie chyba to czerwone nam się przebijać, ale no dajemy tyle, ile mamy. Tak około siedem, chyba dziewięć plasterków salami jest, także też tak mniej więcej sobie rozłożymy. Jeden na środku jest i dookoła. Tutaj w dziurkach ta papryka. Nie na salami leży, tylko właśnie na tym serku. I mozzarella i jej tak dużo nie ma. siedem minut około, zobaczymy, ile ona będzie potrzebowała. Tak wygląda gotowa pizza Fortnite'owa. Moim zdaniem jest tak odwzorowana w osiemdziesięciu procentach, trochę za dużo mozzarelli, ale co najważniejsze, musimy jeszcze przetestować, jak smakuje. Testujemy, czy dobra. Pyszna. Przechodzimy sobie do ostatniej rzeczy w dzisiejszym odcinku, czyli do tego lodzika. Potrzebujemy do zrobienia jego wafelka, czekolady w kostce, takiej polewy czekoladowej, wisienki na samą górę i lodów o smaku śmietankowym. Jedną rzecz, którą musimy sobie tutaj wcześniej przygotować, to jest posiekanie czekolady, bo jak widzicie, na samej górze są takie kosteczki, malutkie czekolady, także najpierw to zrobimy. Bierzemy sobie tutaj jeden pasek czekolady i kroimy na takie dość większe właśnie kawałki. Także idealnie nam tutaj lodzik został na sam koniec, na deser. Mamy wafelek, otwieramy lody. Staramy się jak najbardziej, damy radę, zrobić taką właśnie fajną gałeczkę. Mam do tego taką łyżkę. Okej. Postaram się to uformować. Mam nadzieję, że mi wafelek nie pęknie. Muszę się pośpieszyć, bo jest bardzo gorąco u nas. Wydaje mi się, że tak objętościowo jest bardzo podobny. Polewa czekoladowa i muszę dość dużo dać tej polewy. Ja akurat mam gotową, bo stwierdziłam, że jak będę zwykłą czekoladę rozpuszczać, to ona mi się tak nie rozleje. A mam nadzieję, że to właśnie się tak porozlewa, jak tutaj na zdjęciu, że ona tak właśnie, o super. Ej, wydaje mi się, że to będzie najbardziej podobne z tych wszystkich rzeczy w dzisiejszym odcinku. O, ja tak dam na górę i to samo będzie ściekać. To wygląda, wydaje mi się, O, help me. Słuchajcie, warunki są jakie są. Troszkę mnie poniosło z tą polewą. Wisienka bez tego? Bez dżindża. Ta jest jakaś chyba dwutygodniowa, bo jest taka ciemna. Ale proszę bardzo. Podobny? Mówiłam, <laughs> że jest ciepło. No był podobny, wszystko zjechało. Dobra, test. Bardzo dobry. Zjem całego. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Wbijajcie tutaj na pozostałe moje filmy, a tutaj możecie zasubskrybować. Na razie!